Nauczyciele rezygnujący z pracy, biurokracja, wypalenie zawodowe i stopniowo zanikający społeczny szacunek to problemy europejskiej i polskiej, ale i wielkopolskiej edukacji. W Poznaniu mówili o tym eksperci podczas konferencji organizowanej przez N S Z Z Solidarność. Czy Europę stać na niedoinwestowaną edukację? Takie pytanie w stolicy Wielkopolski padnie wielokrotnie w najbliższych dniach.
Na tej konferencji spotykają się związkowcy z edukacji, z oświaty, z różnych części Europy, z różnych krajów. I rzeczywiście chcemy przede wszystkim zdiagnozować, czy w krajach europejskich, w Europie nakłady na edukację są wystarczające. Stąd ten znak zapytania. A potem to, co najważniejsze, to spytać o to, co trzeba zrobić, żeby to się zmieniło.
W ogóle w Polsce moim zdaniem od kilku lat brakuje takiej naprawdę wolnej od polityki partyjności debaty o polskiej oświacie, która powinna być mimo wszystko ponadpolityczna. Znaczy nie chciałbym, żeby co zmianę rządu dokonywały się reformy. Myślę, że to trzeba sobie jasno powiedzieć, zwłaszcza w takiej wrażliwej strukturze jak oświata.